Śpiewają pieśni banderowskie, wychwalają Banderę i odwołują się do ideologii banderowskiej. Stop, koniec. Nie ma takiej możliwości.
Prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, ponieważ ostatnio YouTube ucina mi zasięgi. Dziękuję Ci, przyjacielu.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwość złożył do marszałka Sejmu projekt ustawy. To jest ustawa o zmianie ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej i Kodeksu Karnego. To jest zakaz propagowania symboli banderowskich w naszym kraju. Banderyzm był ideologią, która stanowiła uzasadnienie do ludobójstwa wołyńskiego, a więc do ludobójstwa dokonanego na Polakach przez nacjonalistów ukraińskich w czasie drugiej wojny światowej. Uważamy, że banderyzm, symbole banderowskie nie powinny być propagowane, a więc ta ustawa stanowi zakaz propagowania symboli banderowskich. Zwróciłem się do marszałka Sejmu z wnioskiem o to, żeby ta ustawa była omawiana na posiedzeniu Sejmu, które dziś się rozpoczyna, z uwagi na wagę tego projektu i z uwagi też na fakt, że mamy do czynienia z próbą zamazywania historii, że mamy do czynienia z próbą niedocenienia ofiary złożonej przez Polaków, czego przykładem jest to, że w Chełmie ustanowiliśmy jako, jako Prawo i Sprawiedliwość muzeum i muzeum jest finansowane wyłącznie przez samorząd miasta Chełma, natomiast rząd koalicji trzynastego grudnia wycofał się z finansowania tego muzeum. Uważamy to za skandal, uważamy to za zaniechanie. W związku z tym też złożyliśmy do marszałka Sejmu projekt uchwały Sejmu w sprawie, w tej właśnie sprawie, w sprawie przywrócenia finansowania muzeum poświęconego ofiarom ludobójstwa dokonanego przez banderowców, przez nacjonalistów ukraińskich w czasie drugiej wojny światowej. Dziękuję.
Proszę Państwa, mamy do czynienia z dwoma rzeczywistościami, które gdzieś koło sobie, koło siebie występują. Z jednej strony próbują nam mówić rządzący, że sytuacja, jeśli chodzi o ekshumację naszych rodaków pomordowanych na Wołyniu i w innych częściach dzisiejszej Ukrainy, jest lepsza, ponieważ nie ma już przeszkód dla tych ekshumacji, a z drugiej strony słyszymy, że są przeszkody, nic się nie dzieje. Poza pojedynczymi zgodami, które już wcześniej były dla pojedynczych organizacji, nie ma żadnych zgód dla Instytutu Pamięci Narodowej, dla, na Ekshumację naszych rodaków. Te wnioski I P N u dawno już leżą w administracji ukraińskiej. Wczoraj pan Bodnar, Bodnar, który jest przedstawicielem państwa ukraińskiego w Polsce, pan Bodnar stwierdził, że powołają grupę roboczą. Grupa robocza ma się zająć wzajemnymi relacjami i rozstrzyganiem tych trudnych sporów historycznych. Tu nie ma nic trudnego, tu nie ma żadnych trudności. Panie Bodnar, nasi rodacy zostali zamordowani bestialsko przez O U N U P A, przez Ukraińców z O U N U P A osiemdziesiąt lat temu i leżą dalej w polu bez możliwości ich ekshumowania. Żadna grupa robocza nam nie jest potrzebna. Nam jest potrzebne, potrzebna zgoda na wnioski złożone przez I P N już dawno na ekshumację ciał. Pan Bodnar daje do zrozumienia, że nie chce żadnego rozwiązania tego problemu, a dla nas jest to problem żywotny, tym bardziej, że na spotkaniach z Polakami, którzy bardzo tłumnie przychodzą na nasze spotkania, zwłaszcza na spotkania pana Karola Nawrockiego, obywatelskiego kandydata na prezydenta, coraz częściej pojawiają się informacje, że w rozmaitych miejscach w Polsce Ukraińcy, którzy są w Polsce i są godnie przyjmowani, śpiewają pieśni banderowskie, wychwalają Banderę i odwołują się do ideologii banderowskiej. Stop, koniec. Nie ma takiej możliwości. My chcemy ekshumacji wszystkich, nie pojedynczych tylko przypadków, wszystkich y, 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 zwłok, szczątków naszych rodaków pomordowanych bestialsko przez nacjonalistów ukraińskich z O U N U P A, od Bandery i nie pozwalamy na to, żeby w Polsce ktokolwiek gloryfikował ideologię banderowską, Banderę i jego zbrodniarzy ludobójczych. Tak samo jak nie pozwalamy na gloryfikowanie Hitlera i nazizmu, tak samo jak nie powinniśmy pozwalać na gloryfikowanie komunizmu, tak samo nie chcemy pozwalać na to, żeby Ukraińcy w Polsce gloryfikowali Banderę. Bandera to jest morderca, ludobójca. Jego ludzie wymordowali od stu do dwustu tysięcy ludzi bestialsko na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Chcemy ekshumacji, natychmiast żądamy zgody, nie grup roboczych, panie Bodnar. Nam grupy robocze nie są potrzebne, nam jest, panie Bodnar, potrzebna zgoda na ekshumację i zakazujemy tą ustawą gloryfikowania ideologii banderowskiej, tak jak się zakazuje gloryfikowania ideologii nazistowskiej, Hitlera i symboli komunistycznych. Mówimy, sprawdzam również naszym kolegom z Konfederacji, tu nie musimy, ale z P S L u powinniśmy mieć większość w Sejmie za tą ustawą. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, ta historia Wołynia, Małopolski Wschodniej to jest wciąż taka wielka i niezabliźniona rana, jeżeli chodzi o stosunki polsko-ukraińskie, przy czym strona polska. My jako państwo, jako naród przepracowaliśmy tę wielką i bolesną historię. A dlaczego tak mówię? Dlatego, że wtedy, kiedy przyszedł czas wielkiej próby, czyli napaści Putina jego bandy na Ukrainę, to Polacy byli tymi, mimo tej wielkiej, niezabliźnionej rany, którzy najszybciej i z największym sercem wyciągnęli dłonie do uchodźców wojennych z Ukrainy. Teraz czas jest na to, aby również Ukraińcy wreszcie po dziesięcioleciach przepracowali ten, a, tę kwestię, kwestię ludobójstwa. To trzeba bardzo jasno i po imieniu nazywać. Ludobójstwa na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. To jest ta kwestia rozpoczęcia tak naprawdę cywilizowanego pochówku, a więc najpierw ekshumacji, a później godnego pochówku wszystkich ofiar O U N U P A, które niestety spoczywają w tych zbiorowych mogiłach na terenie Ukrainy i zgody po prostu państwa ukraińskiego na tego rodzaju działania ze strony polskiej. Ta rana może zabliźnić się tylko w prawdzie, znaczy lekarstwem na, to, na tę ranę i na pełne pojednanie jest prawda. A jeżeli prawda, to nie może być zgody na gloryfikowanie, tym bardziej na terenie Rzeczypospolitej, nacjonalistycznych poglądów O U N, U P A, różnego rodzaju symboli, eksponowanie tych symboli. To jest rzecz absolutnie niedopuszczalna i my jako państwo, jako społeczeństwo, jako naród po prostu na to zgodzić się nie możemy. Te zmiany legislacyjne mają również swoje źródło w tym, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym Trybunał Konstytucyjny orzekł, że sformułowanie nacjonalistów ukraińskich, które znalazło się między innymi w ustawie o Instytucie Pamięci Narodowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu, jest niezgodne z polską konstytucją w zakresie artykułu drugiego i czterdziestego drugiego, czyli że nie jest dostatecznie doprecyzowane. Co to spowodowało? Że zapis, który znajdował się w artykule pierwszym ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej, właściwie stał się martwy. To znaczy od tego czasu nie można było ścigać, nie można było także rozliczać tych wszystkich kwestii związanych z propagowaniem tej ideologii, tak jak na przykład propagowaniem ideologii komunistycznej, faszyzmu i nazizmu. Ta zmiana ustawowa jest odpowiedzią na to wskazanie Trybunału Konstytucyjnego i dlatego artykuł pierwszy punkt jeden litera A ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej otrzymałby następujące brzmienie. Chodzi o czyny popełnione w osobach narodowości polskiej lub obywatelach polskich innych narodowości w okresie od dnia ósmego listopada tysiąc dziewięćset siedemnastego roku aż do dnia trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, ponieważ to dotyczy wszystkich zbrodni i nazistowskich, i komunistycznych, i właśnie tych, które także powinny być równie surowo ścigane i rozliczane, a więc zbrodni, i to jest ten nowy, nowa treść ustawy, członków i współpracowników Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów frakcji Bandery, O U N B i Ukraińskiej Armii Powstańczej U P A oraz innych ukraińskich formacji kolaborujących.
z trzecią Rzeszą Niemiecką. W tym zakresie czynimy zadość wskazaniom Trybunału Konstytucyjnego i doprecyzowujemy, o kogo konkretnie chodzi. Chodzi o członków i współpracowników tych dwóch zbrodniczych organizacji, O U N i U P A. W tym zakresie ta ustawa, jeżeli zostanie zmieniona, jeżeli będzie większość w polskim Sejmie, wtedy nie będzie tych problemów natury formalnej, żeby polskie instytucje, mam tu na myśli przede wszystkim Instytut Pamięci Narodowej, ale także prokuratura, o czym za chwilę, po prostu tego rodzaju działania ścigały, żeby była reakcja państwa polskiego także w wymiarze karnym. I drugi artykuł, który mm, musi zostać zmieniony także z uwagi na niedoprecyzowanie przepisów poprzednich, na które wskazał Trybunał Konstytucyjny, było tam sformułowanie o Wołyniu i Małopolsce Wschodniej, bo tak potocznie mówimy, kiedy mówimy o zbrodni ludobójstwa właśnie na terenach drugiej, na kresach drugiej Rzeczypospolitej, południowych kresach drugiej Rzeczypospolitej.
Potrzebne.
Chciałam jeszcze zapytać o wczorajszą Komisję Regulaminową, o ten styl, o to, że Zbigniew Ziobro się spóźnił, o te emocje, które towarzyszyły tym przesłuchaniom, o te słowa, które padały bardzo mocne, jeśli chodzi o wymianę argumentów, o, o to, że to jednak było cztery razy, kiedy Zbigniew Ziobro się przed Komisją Pegasusową nie stawił. Czy ministrowi sprawiedliwości i Zbigniewowi i, i prokuratorowi generalnemu było przystoi taka postawa?
Mogę? Ja panią zapytam wprost. Ma pani kogoś w rodzinie chorego na raka? Umierającego, walczącego o życie? Ma pani kogoś? Pytam panią dlatego, że pan Zbigniew Ziobro przez ostatni rok y, walczył o życie. Walczył o życie na łożu śmierci. Y, Jak widzimy, doszedł do y, kondycji fizycznej, która pozwala mu się stawić w Sejmie, ale to jest dalej człowiek onkologicznie chory. Znęcanie się nad nim to jest znęcanie się nad człowiekiem, który walczy o życie. Czy pani kiedyś miała w życiu, w swojej rodzinie? Niech pani odpowie. Dlatego, że Zbigniew Ziobro, szanowni państwo, jest człowiekiem, który uciekł od śmierci, z łoża śmierci i stawia się dzisiaj w Sejmie tylko dlatego, żeby dowodzić swojej niewinności.
Ale ja nie... Ja w żaden sposób nie dyskutuję ze stanem zdrowia Zbigniewa Ziobro.
Państwo, państwo, niech pani, niech pani, niech pani pozwoli mi dokończyć.
Ja pytam o to, czy należało się spóźnić.
Niech pani mi do, pozwoli dokończyć. Znęcanie się nad Zbigniewem Ziobro w tym Sejmie, także przez dziennikarzy T V N-u, to jest po prostu obrzydliwa praktyka, niegodna, niegodna cywilizacji, niegodna cywilizacji, cywilizacji zachodniej.
Panie ministrze, nie, nie pozwolę sobie na takie sformułowania. Nie, panie ministrze, panie ministrze, Zbigniew Ziobro się spóźnił na tę komisję.
To jest moje zdanie, mam do niego prawo. No i co?
No, no właśnie, czy chodzi mi o powagę instytucji.
Pan Zbigniew Ziobro w ogóle nie powinien być wzywany, dlatego że legitymuje się również zwolnieniami. Nie. Pan Zbigniew Ziobro był przez was sekowany, był przez was omawiany, omawiany, oczerniany w T V N-ie, także w TOK F M i tego nie zdejmiecie z siebie.
Tak było, tak było,
Proszę państwa, tak było, ludzie to wiedzą, więc skupcie się na tym, jak
Dokładnie, jeżeli
tak było.
wygląda życie człowieka i skupcie się na normalnym, cywilizowanym
nikt z tym nie dyskutuje, panie ministrze, ale jeżeli
Panie
zachowaniu.
człowiek
redaktor, ale czy pani
Dziękuję
wraca, to jest
zadaje
bardzo.
prokurator.
pytania, czy pani zadaje pytania, kiedy nie, o terminie, w terminie rozpoczynają się komisje prowadzone przez członków koalicji?
Dlatego, że zachowywaliście się tak, jak się zachowywaliście.
Ale, pa, ale każdy wiedział, że...
Czy pani zadaje pytania o spóźnienia marszałka, marszałka Sejmu? Czy pani zadaje pytania o to, że Tuska, właś, Tuska właściwie nie ma, Tuska właściwie nie ma w, w Sejmie?
Czyli nie było w tym ostentacji, to był przypadek bądź stan zdrowia, tak? Tak to państwo czytacie. Tylko ja, ja poproszę o odpowiedź, tak czy nie?
Rozumiem, że o to pani nie zadaje pytań.
To były korki w Warszawie, a za nieudolne zarządzanie Warszawą odpowiedzialny jest Rafał Trzaskowski, który Próbuje uciec od odpowiedzialności, źle rządzi Warszawą. Mam nadzieję, że nie zostanie prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, bo równie źle rządziłby
Ja jeszcze tylko,
To jeszcze ja też tylko chcę zapytać o tę samą komisję, ale dzisiaj stawiennictwo Jarosława Kaczyńskiego.
Polską.
Czy zdąży, czy się stawi, czy o trzynastej będzie, czy macie Państwo scenariusz przygotowany, bo to nie jest tylko kwestia tego wieńca, ale też jakiejś próby przemocy.
Przedstawimy, przedstawimy stanowisko, natomiast bardzo interesujące jest to, po czyjej stronie stanie Sejm. Czy po stronie prowokatorów, którzy używają języka Putina, to oni takie wezwania składają, czy też po stronie atakowanego. Pan prezes Jarosław Kaczyński jest atakowany przez tych ludzi. Zobaczymy, po czyjej stronie opowie się większość rządząca i większość dzisiejsza sejmowa.
Ale będzie, będzie na czas?
Zobaczymy to,
Będzie
jeszcze tylko
zobaczymy to wszystko
i będzie na czas?
zapytam na koniec
na
Pan prezes?
o publikowanie wyroków Trybunału Konstytucyjnego, bo teraz rząd nie publikuje wyroków Trybunału, ale wcześniej też nie robiła tego Beata Szydło i rząd
posiedzeniu Komisji Regulaminowej.
To ja panu odpowiem.
Beaty Szydło. Czy to może łączy oba rządy?
Bardzo chętnie, bardzo, nie, bardzo chętnie odpowiem. Otóż pani premier Beata Szydło nie publikowała wyroku, który był wydany w składzie kompletnie niezgodnym z ustawą. Pamiętacie państwo tę sytuację? Czy pan może powiedzieć, że te wyroki i te orzeczenia Trybunału, które zapadają ostatnio, a nie są publikowane, są wydawane przez składy orzekające niezgodne z ustawą? No nie.
Z udziałem sędziów wybranych na zajęte już miejsca.
Nie ma takich, nie ma takich miejsc zajętych. Żaden sędzia wcześniej wybrany nie objął stanowiska, ponieważ nie złożył przysięgi przed prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej.
Bo nie mógł.
A ta piątka sędziów była wybrana niezgodnie z prawem. Wyrok, o którym pan mówi, a którego nie publikowała przez dłuższy czas, a później opublikowała pani premier Beata Szydło, był wydany w składzie absolutnie rażąco niezgodnym z ustawą. Te wyroki, te orzeczenia są wydawane zgodnie z ustawą, zgodnie z konstytucją i ci, którzy ich nie publikują, łamią prawo i będą za to odpowiadać.